Nadajemy prosto z Rzeszowa, emocje sięgają zenitu. Podanie, podanie i mamy to, mamy to! Zwycięstwo, zwycięstwo i jeszcze raz zwycięstwo. Jak widać, emocje sięgają zenitu, ponieważ za moimi plecami odbywa się właśnie mini olimpiada Fundacji FRUMIS. Chodźcie i zobaczcie, co tutaj się dzieje.
I got this feeling.
Widząc, ile dobra tutaj się dzieje, ile dobrej energii jest wytwarzane przez te maluchy, na pewno nie będą mieć wątpliwości, że to dobra inicjatywa. To najważniejsza inicjatywa, bo przez kształtowanie nawyków aktywności fizycznej kształtujemy również zdrowie, ale też odporność psychiczną, no i te dzieci po prostu lepiej sobie radzą w późniejszym życiu.
So we'll go, oh, nobody knows. Oh, out of nowhere and into my life, you walked in and you opened my eyes. Can't believe this could happen to me. Yeah. You came crashing in out of nowhere. Oh, this love is
Każda rywalizacja, każdy krok tutaj, myślę, że zaprocentuje w przyszłości być może olimpijczykiem, mistrzem sportu, mistrzem w dyscyplinie, więc wydaje mi się, że każda taka aktywność jak najbardziej na plus.
Podkarpacka Mini Olimpiada to nie tylko dobra zabawa, wspaniała przygoda, ale bardzo często dzieci pokonywują swoje trudności, swoje słabości. Dlatego każdy z nich jest zwycięzcą.
Never see. Now my heart is open and I believe, and I don't know where this soul will go. Oh, nobody knows. Oh, out of nowhere and into
Według mnie jest to świetne przedsięwzięcie i jestem bardzo dumna, że coś takiego pojawiło się u nas i to w Rzeszowie. No i ja jestem zachwycona, ponieważ widzę te uśmiechy tych dzieci, widzę, jak tu wszystko to działa, że po prostu one mogą sportowo się doszkolić, tak złapać trochę tej motoryki, co jest ważne, więc ja jestem bardzo zadowolona. No i no super, super przedsięwzięcie.
I jakie ma to znaczenie? Na pewno bardzo duże, bo, bo fajnie jest zachęcać dzieciaki do po prostu do sportu i do ruszania się.
Najważniejsze to, żeby dziecko chciało. To jest najważniejsze. Nie da się nic zrobić, jeżeli dziecko będzie zmuszone do pewnych rzeczy. My wychodzimy z założenia, że ruch generuje najważniejszą rzecz. Ja chcę. Jeżeli dziecko chce, to dalsza droga jest już bardzo prosta. Wystarczy bardzo proste narzędzia i bardzo proste rozwiązania, które są naturalne i wystarczy je konsekwencje wprowadzać i te kompetencje i umiejętności, umiejętności w zasadzie dziecko nabywa bardzo szybko i bardzo automatycznie.
To me, yeah. You came crashing in out of nowhere, out of nowhere and into my life. You walked in and you opened my eyes. Can't believe this could happen to me. Yeah. You came.
O, tam poszło dziecko, tam też będzie, oj tu i tu i wszędzie są dzieci. Ja się strasznie z nimi lubię bawić i w ogóle tutaj dużo biegamy, skaczemy, o, machamy rękami. Jest super zabawa tutaj na tej olimpiadzie wrumisiowej, tak? To jakoś tak.
Siła nie zawsze kryje się w kilogramach, co doskonale widać za moimi plecami. Potrzebna jest iskra, która rozpala płomień. Tutaj tej iskry nie brakuje. Chodźmy i zobaczmy, jak poprzez iskrę rozpala się największy płomień w sercach.
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever gonna bring me down. This feeling got me flying high as a bird. I may never touch the ground. It may not be my birthday, but I just wanna
Zakończyliśmy właśnie trzydniową imprezę o nazwie Podkarpacka Mini Olimpiada Przedszkolaka dwa tysiące dwadzieścia pięć. Trzy dni dobrej, doskonałej zabawy w Rzeszowie. tysiąc osiemdziesiąt dzieci z przeróżnych środowisk, z przeróżnych przedszkoli, z przeróżnych miejsc z Rzeszowa i okolic. Ale to nie koniec naszej zabawy, bo zabawa trwa dalej, ponieważ w tym roku fundacja wychodzi dalej poza Rzeszów. Czekajcie na nas, czekajcie na nas w miastach takich jak Mielec, jak Łańcut, jak Przemyśl. Obserwujcie naszego Facebooka, obserwujcie naszego Instagrama, bo jedziemy do Was.
coursing throughout my veins. I don't want it to stop. I feel invincible.